AutoCAD Electrical umożliwia również wykonanie panelu montażowego, w którym możemy zaprojektować rozmieszczenie elementów. Przejdźmy na taki panel montażowy, przy czym no tu niestety ta ramka nasza nie bardzo ma sens, dlatego że w tym panelu będziemy rysowali po prostu rzeczywiste rozmieszczenie elementów. Przydałaby nam się taka skrzynka, ale ponieważ to są rozmiary calowe, to tutaj wpiszmy 25,4, czyli przeliczymy cale na milimetry. Wybierzemy z katalogu no może jakaś takie uniwersalne i taka by nam się przydała skrzynka 15 na 15, na 8,3 głębokość i wprowadzimy tą skrzynkę. No, jak widać w ramce to ona się nie będzie mieściła. No to wstawmy sobie nad ramką. I właściwie opis jest nam zbędny. I mamy tutaj drzwiczki, no, tu wewnątrz i jeszcze możemy ewentualnie zrobić rozmieszczenie na głębokości. Ale wystarczy chyba, jak zrobimy sobie taki tylko rzut z góry, schemat tego rozmieszczenia naszych elementów. Wstawmy, ale już teraz skorzystamy z listy schematów, z projektu. No i to, co nas interesuje, co żeśmy wstawili, to znajduje się na tych trzech rysunkach. I mamy zestawienie. Wstawmy jako pierwszy odłącznik główny. O, pokazał nam się jakiś rysunek. Umieśćmy go tutaj na górze gdzieś. Nie będziemy go obracać. I po prostu zaakceptujmy. Kolejny element, wyłącznik silnikowy, ten Q1. Wstawimy go sobie tutaj w środek. Tu zaznaczają nam się elementy, które zostały już wstawione. Teraz jako kolejne wstawmy te styczniki. Jeden, kolejny I następnie wstawimy transformator. I może w tej chwili przerwiemy to wstawianie, dlatego że potrzebujemy jeszcze wstawić bezpiecznik, ale bezpiecznik nie ma w katalogu podstawy bezpiecznikowej mocowanej na szynie, więc narysujemy taki prostokąt o wymiarze jednego pola. Przesuniemy tu i teraz powrócimy do wstawiania i wybierzemy F1, czyli ten nasz bezpiecznik. I niestety, ale jakbyśmy go chcieli wstawić, to nie ma tego rysunku, nie ma przyporządkowanego obrazu, więc pokażemy mu, że chcemy, żeby to było o takich wymiarach. I zabezpieczenie, OK. I teraz z kolei wstawimy te lampki informacyjne. No to mamy tutaj o trzech fazach, czyli wstawimy i kolejną. Wstawię to troszeczkę w takim rozstawieniu, bo jeszcze dojdą opisy. Mamy już sygnalizację wszystkich faz, czy są. No to teraz by się przydało chyba włączyć tą lampkę, że wyłącznik silnikowy jest wyłączony, no bo nie będzie nic działać, jeżeli nie będzie wyłącznik silnikowy załączony. No i teraz może same przyciski, czyli tak, odłącznik grzybkowy wstawimy. No niestety przeszukuję bazę i troszeczkę może to potrwać, ale gdzieś go tak w takim miejscu, żeby był łatwo dostępny.
Teraz jeszcze start silnika w lewo, w prawo i stop. No to może tak, od stopu zaczniemy. I może umieścimy go gdzieś tu na dole. No, niech tu będzie. I teraz start silnika w lewo. I znowu jest to przeszukiwanie bazy. No, może tu. Start silnika w prawo. No i jeszcze mamy lampki sygnalizacyjne, które nam mówiły o tym, że obroty są w lewo bądź w prawo, prawda? Czyli wstawimy lampkę nad start silnika w lewo. Niech ona będzie tu. I jeszcze mamy, że silnik w prawo. I w sumie mamy wstawione wszystkie elementy. To zamknijmy, bo no, kolorów przewodów nie będziemy wstawiać, silnika też, bo silnik będzie gdzieś poza skrzynką. Jak już mamy rozstawione te komponenty, to dołóżmy jeszcze etykiety. Z katalogu wybierzemy takie, OK. No niestety trwa trochę przeszukiwanie katalogu. I wybieramy. Naciskamy Shift i z Shiftem wybieramy. I po prostu zatwierdzamy po kolei wszystkie te opisy, które żeśmy mieli już zrobione w schemacie.
No i nam się to już ustawiło. Zróbmy miejsca trochę, czyli przesuniemy ten wyłącznik grzybkowy, bo tu ponachodziły nam opisy na siebie, czyli przesuniemy te dwa, tak, żeby ten koniec trafił tu w koniec i jeszcze przesuniemy ten tu. A teraz możemy jeszcze tu wyrównać. Skorzystamy z wyrównania wertykalnie i z shiftem wybierzemy te dwa. Już nam się to ustawiło. No, właściwie tych lampek możemy nie ruszać i tych start lewo w prawo, chociaż jak ktoś by chciał, to mógłby. Cały ten montaż skrzynki tej elektrycznej jest możliwy na szynie montażowej. Wstawmy taką szynę montażową dinowską. O, to jest 35. Taka szyna jest standardowa, najpopularniejsza. Weźmy ten calowy współczynnik i wstawimy ją na zasadzie takiej, że wybierzemy gdzieś początek tu i do, no załóżmy 330, niech taka będzie. I możemy ją jeszcze raz zrobić taką, ale zrobimy na zasadzie kopii. Zamontowaliśmy na szynie te nasze komponenty, czyli wyłączniki, styczniki, ale pozostała nam jeszcze do zrobienia sprawa listew zaciskowych, które też się montuje na tej szynie. W związku z tym skopiujmy tylko taką szynę. Będzie taka sama, więc niech ona będzie, no załóżmy gdzieś tutaj. To, że elementy te na szynie montażowej pokrywają się z żarówkami czy przyciskami, nie przeszkadza, dlatego że szyna jest montowana na dole skrzynki, natomiast te wszystkie elementy sterownicze i lampki sygnalizacyjne są montowane na drzwiczkach. W związku z tym nie ma kolizji. Moglibyśmy to na przykład przesunąć te elementy montowane na szynie do tego zarysu i wtedy by się nam nic nie pokrywało. Ale w ten sposób będziemy widzieli, co jest nad czym. Do wprowadzenia listew zaciskowych jest specjalne menu, jest specjalny edytor i pokazały nam się, jakie mamy. I tu od razu widać, dlaczego podzieliłem na x1, x2, tak, bo to będzie taka listwa zaciskowa przewodów zasilających, czyli taka wejściowa. Wejdźmy w edycję. I tak, tu według katalogu to standardowo, ale ponieważ to jest przewód ochronny PE, no to przydałoby się, żeby tutaj był zielono-żółty. Kolejny czwarty, no to będzie neutralny, czyli przerobimy go na niebieski. Ponadto możemy tutaj jeszcze zarządzić na przykład, gdzie chcemy, z której strony, żeby to było opisane. Prawda? Możemy przerzucić. Teraz przejdziemy do obrazu, jaki będzie tutaj wyświetlany. I jeżeli ustawimy tą naszą listwę w skali, oczywiście przeliczenia z cali, tu mamy pod kątem 90 stopni, czyli położyliśmy je poziomo, no bo taką mamy przygotowaną szynę. Tu wybieramy, co będzie w opisie, czyli jest wybrane, tak? No, jak zrobimy w ten sposób, no to widać, że w tej chwili mamy, jakie będą urządzenia podłączone i tu będzie numer przewodu. No i tak wygląda ta nasza pierwsza listwa, czyli jest od pierwszego do piątego pola i podłączenie do odłącznika głównego. Tutaj no H1, bo jest jako pierwsza żarówka podłączona, a tu na i drugą listwę. Wstawmy w związku z tym tą listwę. No, możemy ją wstawić gdzieś, załóżmy tu. OK. Weźmy drugą listwę do edycji i tu już widać, czemu ona została wyróżniona jako druga, no bo to będzie zasilanie silnika. I tu ponownie, jakby nie było tak ustawione jak trzeba, czyli by nam nie pasowały, no to by trzeba było wybrać I na przykład chcielibyśmy, żeby ten opis się znalazł z drugiej strony, to tutaj. Jak tak, to ustawimy go sobie z tej strony. Przejrzymy. No to tutaj mamy silnik podłączony, a tu z tej strony wszystkie te przewody, które są w skrzynce. Wstawimy. Ponieważ tu są styczniki, to wstawmy gdzieś to w tym miejscu. OK. No teraz nam sprawdzi jeszcze, czy wszystko jest tak jak trzeba. No i teraz można powiedzieć tak. Przez przepust skrzynki wchodzimy na listwę tą zasilającą. Tu z kolei możemy wejść przewodem od silnika przez przepust i do tej listwy podłączamy 4 przewody. Ewentualnie możemy wykorzystać to w ten sposób, że stąd podłączamy się do gniazda, które jest zamontowane tu pod skrzynką i wtedy silnik przez wtyczkę się podłączamy do tego gniazda. I w ten sposób możemy powiedzieć, że mamy zakończoną sprawę tego projektu, łącznie z rozstawieniem elementów. To możemy wydrukować i powiedzieć, żeby w ten sposób to zostało wykonane. Oczywiście, jeżeli coś nie pasuje, no to po prostu przesuwamy. Jest to znacznie prostsza operacja, żeby tutaj poustawiać ten cały wygląd naszej szafki sterowniczej, niż robić to na rzeczywistej skrzynce i się okazuje, że na przykład żeśmy się pomylili. A tak to zrobimy, zobaczymy i możemy to zaakceptować. Tu jeszcze raz wspomnę, że to, że pokrywają się te lampki informacyjne z listwą, nic nie przeszkadza, dlatego że listwa jest mocowana na dole skrzynki, a lampki tu na drzwiczkach, czyli są nad tymi listwami. A to można powiedzieć, że w ten sposób zakończyliśmy projekt. Dziękuję za uwagę.